Dzień dobry, witam Was ponownie w moim kolejnym nagraniu, w którym rozmawiam z osobami wykonującymi różne zawody. No właśnie, po to, żeby się dowiedzieć, jak dany zawód zdobyć lub co w tym zawodzie jest ważne. Moim dzisiejszym gościem jest Katarzyna Hendigery-Małczyńska, radca prawny i właśnie o tym zawodzie będziemy dzisiaj rozmawiać. Cześć Kasiu.
Cześć.
No to zaczynajmy. Słuchaj, powiedz z Twojej perspektywy, dla osób, które myślą o zawodzie radcy prawnego, jaka jest taka formalna ścieżka, żeby ten zawód zdobyć?
Pierwsza, pierwszy ten etap edukacji już wyższej to oczywiście studia magisterskie na uniwersytecie, na uczelni w Polsce lub za granicą. Studia i zarówno na uczelniach państwowych, i prywatnych. W tej chwili jest szeroko, szeroki, jakby szeroki wachlarz tych możliwości i wydziały są właśnie również na uczelniach prywatnych. Studia pięcioletnie, zakończone oczywiście uzyskaniem tytułu magistra. To jest ten pierwszy etap, który jest jakby kluczowy tak naprawdę, żeby pójść dalej. To znaczy bez studiów magisterskich, prawniczych, no nie można wykonywać tego zawodu, mówię tu o zawodzie radcy prawnego, no po prostu w żaden sposób.
Mhm.
Kolejny etap po zakończeniu studiów, uzyskaniu tytułu magistra, to tak naprawdę decyzja, czy chcę dalej się kształcić w tym kierunku i właśnie zdobyć taki zawód radcy prawnego, adwokata, notariusza, być komornikiem, czy jednak zakończyć edukację na etapie jakby magistra i zdecydować się na pracę po prostu na stanowisku prawnika.
Mhm. Mhm.
Jak najbardziej z powodzeniem można wykonywać tę pracę tylko po ukończeniu studiów, pracując w firmie, w przedsiębiorstwie, w urzędzie. Tak naprawdę tych możliwości jest bardzo dużo. Natomiast osoby, które chciałyby jakby dalej się kształcić i przede wszystkim móc reprezentować klientów przed sądami, urzędami, to czeka ich kolejna, <laughs> kolejny etap nauki albo odbycie trzyletniej aplikacji, w moim przypadku radcowskiej, w przypadku zawodu radcy prawnego.
Mhm.
Są też inne ścieżki dojścia do tego zawodu. Jakiś czas temu dostęp do tego zawodu został otwarty i, i można też dostać się, zostać radcą prawnym, nie odbywając aplikacji. To już są szczegółowe przepisy, które to regulują, natomiast chodzi o kilkuletnią udokumentowaną praktykę przy jakby pracy w tym obszarze, czyli świadczeniu jakby tej pomocy prawnej i usług prawnych, bądź też taka ścieżka przez uczelnię, na której się zdobywa tytuł czy doktora, doktora habilitowanego, profesora i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I również tutaj jest możliwość po prostu pominięcia tego etapu aplikacji i przystąpienia bądź to do egzaminu samego już radcowskiego, bądź nawet bez egzaminu, jak w przypadku na przykład profesorów czy innych zawodów prawniczych, tak?
Mhm.
Bo tu mówimy też o sędziach, którzy chcieliby się przebranżowić, adwokatach, notariuszach. Te możliwości później są takie jakby bardziej elastyczne.
Mhm. Mhm. E, czyli w części jest to bardzo taka ustrukturyzowana, widzę, ścieżka, e, e, i jej nie przeskoczymy, czyli rozumiem, że w momencie, gdyby ktoś chciał się przebranżowić w wieku, nie wiem, trzydzieści plus, czterdzieści plus, stwierdził, właściwie całe życie marzyłem, marzyłam, żeby być radcą prawnym, to rozumiem, że jakby bez studiów i tak jakby ani rusz.
Tak, zdecydowanie jest tak. Mhm. Nie. Mhm. Mhm. Bez studiów ani rusz i później te ścieżki, które, o których mówiłam, dokładnie.
Mhm. Mhm. To są dokładnie takie same, rozumiem.
To są tak, to są dokładnie takie same.
Mhm. E, To teraz chciałam chwilę porozmawiać o kompetencjach twardych, miękkich. Może zacznijmy od tych twardych kompetencji. Jakie w Twoim odczuciu, e, właśnie kompetencje twarde są takie najważniejsze w tym zawodzie?
W moim zawodzie radcy prawnego, no to ten wpis na listę radców prawnych, czyli zdanie egzaminu końcowego radcowskiego i uzyskanie właśnie wpisu oficjalnie na listę radców prawnych, bo jest to zawód zaufania publicznego, mamy jakby swój samorząd, który jest, który jest takim, no, zrzesza naszych radców prawnych. Nie można w ogóle wykonywać tego zawodu i posługiwać się tym tytułem jakby poza tą strukturą tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
A zatem te kompetencje, no to przede wszystkim właśnie ta wiedza prawnicza potwierdzona wpisem na listę radców. Natomiast chciałam jeszcze dodać, że jakby mówiąc o, o, o wiedzy prawniczej, no w dzisiejszych czasach tak naprawdę mówimy, już patrząc na rynek i to, co się dzieje, jak jest wyspecjalizowany i jak dużo jest prawników na rynku, o wiedzy takiej eksperckiej w jakiejś konkretnej dziedzinie albo w kilku powiązanych konkretnych dziedzinach, dlatego że odchodzi się już i po prostu są to wymogi rynku od takich kompetencji, oczekiwania od prawnika, że będzie wiedział na temat każdej dziedziny wszystko i no tego po prostu już nie ma tak w praktyce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Teraz raczej tutaj już posługujemy się po prostu specjalizacjami i o tym mówimy.
Mhm.
Także fajnie, jak ktoś już na studiach tak naprawdę, o ile w ogóle ma już gdzieś tam pewien kierunek, widzi i w którym chciałby się rozwijać, już wtedy zaczął myśleć o tym, o tej specjalizacji i w tej chwili na studiach można sobie już właśnie wybierać, dobierać tak przedmioty i jakieś tam właśnie dodatkowe i tak układać sobie ten plan, żeby już się w tym gdzieś na studiach specy- zacząć specjalizować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Mhm. A pod kątem myślenia o pracy w korporacji jako taki in-house, prawnik in-house tak zwany, y, nie wiem, jak z językami obcymi?
Mhm. Zdecydowanie jest to kompetencja, która jest wymagana. Na pewno w, jeśli mówimy o przedsiębiorstwach no, z, z, z zagranicznych, z kapitałem zagranicznym, które tutaj w Polsce mają swoje siedziby.
Mhm. Mhm.
Tak samo w dużych spółkach polskich. Ogólnie myślę, no w dzisiejszych czasach, gdzie mamy kontrahentów zagranicznych, to jest to po prostu absolutny must.
Mhm. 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 E, jeśli chodzi o kompetencje miękkie teraz, co byś tutaj wskazała za takie najistotniejsze?
No to też zależy, gdzie i w jakiej formie wykonujemy ten zawód. Ja akurat jestem w tej chwili in-house'em, czyli wykonuję swój zawód w przedsiębiorstwie, w dużej spółce polskiej i no, mam do czynienia z bardzo wieloma osobami z biznesu. Tak naprawdę jestem dla nich, no mam być wsparciem i to oczekiwanie od biznesu jest w zasadzie jedno, <laughs> żeby nie blokować biznesu, czyli nie blokować im pracy.
Mhm. Mhm.
I jest to, myślę, najtrudniejsze dla nas prawników, radców prawnych, żeby gdzieś pogodzić tą rolę takiego, no jednak, <laughs> jednak osoby, która gdzieś tam stoi na straży tych przepisów i, i, i pilnuje pewnych rozwiązań, bo po prostu one muszą być, z tym, żeby jednak biznes szedł naprzód i, no i odpowiednio tak się skomunikować trzeba z biznesem i zrozumieć ich potrzeby, a później je przełożyć na ten język prawniczy, no żeby to właśnie było, żeby jednak ten, no biznes szedł do przodu, to jest najważniejsze.
Mhm. Mhm.
Więc kompetencje komunikacyjne to jest, powiedziałabym, na pierwszym miejscu z mojej perspektywy.
Mhm. Mhm.
Myślę, że negocjacyjne są też bardzo ważne, dlatego że na pewnym etapie no, mamy już do czynienia często w umowach z negocjacjami z kontrahentem i one, jak to negocjacje, wymagają no, takich kompetencji, żeby jednak tam, gdzie trzeba, to forsować swoje, swoje, swoje opinie, a tam, gdzie nie trzeba, to jednak umieć troszkę się wycofać właśnie na rzecz tego, żeby biznes poszedł dalej i umowa poszła dalej, a nie stała w miejscu.
Mhm. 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 Ja tak jeszcze myśląc o, o zawodzie prawnika, myślę sobie też o takim, takim umiejętności przekładania pewnie tego języka prawniczego na taki ludzki język, czyli, czyli też umiejętność ob-, us-, u-, u-, posługiwania się słowem w ogóle.
Tak. Dokładnie tak. My nie możemy mówić do naszych partnerów z biznesu takimi prawniczymi formułkami. Musimy mówić do nich normalnym <laughs> językiem, ale później to wszystko przełożyć właśnie na prawniczy język już, już w dokumentach, w umowach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest to, jest to, myślę, taka umiejętność istotna właśnie, żeby, żeby dobrze to, to stanowisko jakby pełnić i tą rolę w firmie i żeby też no, ludzie z biznesu byli, byli jakby, dobrze, dobrze im się z nami współpracowało, tak.
Mhm. Mhm. E, Na koniec, Kasiu, nie wiem, jakieś podsumowanie, jakaś złota myśl, wiesz, e, z Twojego doświadczenia, nie wiem, o tym zawodzie, o tej roli.
Myślę, że co bym powiedziała, przede wszystkim jest to zawód dla osób, które lubią się uczyć i które mm, mają świadomość, że ta nauka się nie kończy nigdy. Dlatego, że w tym zawodzie y, po prostu wszystko się tak często zmienia i trzeba śledzić te przepisy, być świadomym po prostu tych ryzyk, które, które tak naprawdę ustawodawca nam funduje na każdym kroku.
Mhm.
Więc na pewno ciągła nauka, odporność na stres, proszę się na to przygotować, <laughs> mówię tu do osób, które rozpatrują taką ścieżkę kariery, ale też duża, duża satysfakcja, no właśnie dla osób, które, które lubią cały czas być tak jakby na bieżąco i, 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 i tak jak mówiłam, uczyć się.
Mhm. Super, bardzo dziękuję. To było dla mnie osobiście bardzo ciekawe, także mam nadzieję, że dla tych, którzy obejrzą nasze nagranie, będzie to super, super ciekawe i bardzo praktyczne wskazówki. Także Kasiu, bardzo Ci dziękuję.
Też mam nadzieję.
E, Moim gościem była Kasia Hendigery-Małczyńska, a my się widzimy, mam nadzieję, podczas następnego filmu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.